Polacy stosują różnorodne diety odchudzające. Generalnie najczęściej deklarują wykluczanie produktów bogatych w tłuszcze i bogatych w cukier. Natomiast tak naprawdę to niewielu Polaków rozumie, co znaczy słowo dieta, bo dieta dla Polaków to generalnie właśnie jakieś szczególne sposoby odżywiania, a nie codzienny sposób odżywiania, tak jak mówi definicja. I dlatego mało Polaków zmienia codzienne swoje nawyki żywieniowe, a tylko chwilowo stosuje jakiś inny niż zwykle sposób odżywiania. Większość Polaków, jak wykazało badanie, nie je posiłków regularnie. Regularne spożycie posiłków jest ważne, dlatego że powoduje, że odczuwamy sytość i głód w określonym czasie. Jak gdyby modulujemy czynność swojego mózgu do tego, kiedy mamy spożywać posiłek. Jeżeli jemy od przypadku do przypadku, to tracimy to poczucie głodu fizjologiczne i potem jemy tak na wszelki wypadek, bo mamy czas, bo akurat coś jest pod ręką, a nie dlatego, że rzeczywiście czujemy głód, albo zaczynamy mylnie odbierać sygnały głodu. Kwestia wykluczania węglowodanów nie zawsze jest zgodna z tym, co powinno się pod tym pojęciem rozumieć, ponieważ węglowodany to związki, które są bardzo różnorodne. I jeżeli wykluczamy wszystkie węglowodany, łącznie z pieczywem na przykład razowym, makaronami razowymi, kaszami i tak dalej, to zmniejszamy spożycie błonnika, co jest szkodliwe dla naszego organizmu. Ograniczyć powinniśmy spożycie cukrów prostych, takich jak glukoza, fruktoza, sacharoza, czyli ten cukier, który mamy w cukierniczce, i również ksylitol, który ostatnio jest modny. Natomiast jeżeli chodzi o wykluczanie innych grup produktów, to w diecie ważna jest różnorodność produktów i wykluczanie jakiejś konkretnej grupy, na przykład nie jem mięsa, nie jem nabiału, nie jem właśnie tych szeroko pojętych węglowodanów, nie ma korzystnego wpływu na zdrowie i powinniśmy zdawać sobie z tego sprawę, że wszystkie zmiany to są zmiany dożywotnie. Nie ma produktów zakazanych na zawsze, tylko wszystko zależy od częstotliwości ich spożycia.